Chcemy godnie żyć, krzyczeli pracownicy przedsiębiorstwa komunalnego przed Urzędem Miasta w Sieradzu. Żądają odwołania zarządu spółki i przywrócenia zbiorowego układu pracy.
To jest dla pracowników konstytucja. No to jest tak jakby e, nam, obywatelom, zabrano właśnie tą konstytucję. Jest to powrót do jakichś zmierzchłych, zamierzchłych czasów i na to się absolutnie nie możemy godzi, godzić.
Około stu pięćdziesięciu protestujących wyruszyło z transparentami spod siedziby N S Z Z Solidarność. Przy dźwiękach trąb i syren z transparentami przeszli ulicami Sieradza pod Urząd Miasta. Nie spotkali się jednak z prezydentem Jackiem Walczakiem, który wyjechał do Łodzi.
Ja byłem na to przygotowany, tylko przez myśl mi nie przeszło, że te protesty będą o czternastej trzydzieści, a na trzynastą godzinę jestem umówiony z marszałkiem województwa.
Do pikietujących wyszedł wiceprezydent Rafał Matysiak. Próbował tłumaczyć prezydenta Walczaka, ale protestujących pracowników przedsiębiorstwa komunalnego te tłumaczenia nie przekonały.
Spokojnie, bo inaczej wyjdzie z tego bałagan. Jest tutaj przy nas pan wiceprezydent Matysiak, zajmujący się spółkami komunalnymi. Chciałbym go spytać, dlaczego nie ma prezydenta miasta, do którego żeśmy wysłali zawiadomienie i do, do którego mamy petycję, którą będziemy musieli wręczyć na ręce pana wiceprezydenta. Może pan odpowie, dlaczego nie ma tutaj pana prezydenta Walczaka.
Wiceprezydent, prezydent, prezydent Walczak przeprasza wszystkich, że nie mógł się z wami dzisiaj spotkać.
Szanowni Państwo, Szanowni Państwo, Świderski może być nasz prezydenta, albo jego zięć, kurwa. Może zięć Świderskiego na prezydenta. Panie kolego, jak się panu, jak się panu coś tu nie podoba, to możesz pan zaraz być wyproszony z tej manifestacji, jasne? Jasne, pytam się, dociera do pana? Bo będziesz pan stąd wyniesiony. No to siedź pan cicho i nie odzywaj się pan. Szczególnie jeżeli to jest zięć tego palanta Świderskiego, który nam tutaj z naszego zakładu świnie podkłada. To są właśnie ludzie, którzy z boku dochodzą i robią to, czego robić nie powinni. Jesteśmy tu po to, żeby upomnieć się o wła- Cisza! Jesteśmy tutaj, żeby upomnieć się o naszą własną O naszą pracę, o nasze pieniądze, o to, że zarabiamy grosze, o to, że nie dba się o to, żeby pracownicy godnie żyli.
Chciałem wam powiedzieć, że, że, że po części zgadzam się z waszymi postulatami i będę w poniedziałek rozmawiał z prezydentem, żeby was przyjął i żebyśmy jakoś doszli do, do takiego konsensusu, żebyśmy rozwikłali te sprawy, bo zapewne państwo nie przyszliście tu bez przyczyny.
Protestujący pracownicy przedsiębiorstwa komunalnego w Sieradzu podkreślali, że zrezygnowali z żądań płacowych dla dobra firmy. Od trzech miesięcy są w sporze zbiorowym z zarządem spółki. Nie zgadzają się na wypowiedzenie układu zbiorowego pracy. To szczególnie trudne dla pracowników z wieloletnim stażem.
To znaczy strace, strata tych wszystkich przywilejów, jakie mieliśmy do tej pory. Pracownik, który był trzydzieści czy trzydzieści pięć lat, praktycznie straciłby wszystko.
Chodzi między innymi o nagrody jubileuszowe i premie. Pracownicy przedsiębiorstwa komunalnego żądają też odwołania zarządu. W referendum opowiedziało się za tym ponad sześćdziesięciu pracowników. Zaledwie kilku było przeciw.
Ciągle mamy ustępować, a ze strony prezesa czy prezesów, bo jest ich dwóch, co najmniej jednego za dużo, no nie ma najmniejszej inicjatywy, żeby, żeby bronić te, tego zakładu pracy.
Za każdym razem, czy to w, czy to w, w, w trakcie prowadzenia mediacji, czy to wcześniej w trakcie prowadzenia rokowań, zarząd, zarząd przedsiębiorstwa komunalnego proponował przystąpienie do, do rozmów, do rozpoczęcia rozmów na temat nowego układu zbiorowego pracy. Nowego, nie starego, bo stary w żaden sposób nie, nie przystaje do nowych realiów. Stary układ zbiorowy pracy pochodzi z dziewięćdziesiątego piątego roku. Co prawda były zmiany, tych zmian było siedem zawartych w protokołach dodatkowych, natomiast one no, po prostu były ułomne.
Protestujący zarzucają władzom spółki złe przygotowanie do przetargów. Przedsiębiorstwo komunalne przegrało ten na oczyszczanie miasta. Prezes Paweł Kurzawski tłumaczy, że sytuacja jest tak trudna w związku z nową ustawą o odpadach. Przedsiębiorstwo komunalne w tej chwili ma około cztery i pół miliona złotych obrotów z umów na wywóz śmieci. To połowa całych rocznych obrotów firmy. Zgodnie z nowym prawem z końcem marca wszystkie umowy ulegną samorozwiązaniu. Trzeba będzie stanąć do przetargów. Jednak z powodu przywilejów pracowniczych firma nie jest konkurencyjna na rynku. Dlatego właśnie zarząd wypowiedział układ zbiorowy. Jest jednak gotów do rozmów.
Za każdym razem, kiedy zwracam się z pismem, czy, czy też ustnie z prośbami o, o to, żebyśmy usiedli i porozmawiali tak rzetelnie, żeby związki zawodowe powiedziały, jakie wnoszą pretensje, jakie mają uwagi, to, to, to za każdym razem spotykam się tak naprawdę ze ścianą i nie ma generalnie chęci do, do spotkania i do rozmów. Tak? Związki zawodowe mówią nie, nie, bo nie.
Związki zawodowe chcą bronić przywilejów zawartych w wypowiedzianym zbiorowym układzie pracy. Bez tego nie będzie porozumienia. Prezydent Jacek Walczak mówi, że to po prostu niemożliwe. Spółka musi działać w warunkach rynkowych bez wsparcia miasta, więc musi być konkurencyjna.
Tymczasem koszt premii i nagród to około czterysta tysięcy złotych rocznie.
Podstawą jest funkcjonowanie zakładu. Jeżeli będzie dobra sytuacja w zakładzie, będzie czym dzielić. Jeżeli nie będzie dobra lub w ogóle nie będzie zakładu, nie będzie, nie będą mieli ci ludzie gdzie pracować. W związku z tym to jest taka alternatywa w tej chwili. Albo się e, przyjmie do wiadomości, że musimy działać dla, dla dobra zakładu i dopiero w następstwie tego dobra wypracować pieniądze, które można podzielić, albo działamy odwrotnie, ustalając wysokie pensje, wysokie przywileje, które spowodują, że będą wysokie koszty i wtedy tak naprawdę będą, będziemy się przyczyniać do nie, braku konkurencyjności zakładu i w konsekwencji do jego likwidacji.
Prezydent zapowiada, że zaprosi pracowników na rozmowę. Nie zamierza jednak odwoływać zarządu spółki.
Uważam, że główny zarzut, czy panaceum na całe zło, czyli wymiana zarządu, nic nie zmieni. Właśnie wręcz przeciwnie. Wymiana zarządu, wymiana konia podczas biegu jest po pierwsze niemożliwa i nieracjonalna.
Pikietujący natomiast zapewnili, że będą protestować do skutku. Nie wykluczają strajku okupacyjnego w zakładzie.